W niedzielę 22 stycznia w Oławie przed lasem na ulicy Bażantowej odbył się trzeci etap zimowego maratonu na raty nazwą Zimnar.
Ja to dzisiaj.
Witam Państwa. Już klub biegacza Dąbut Oława organizuje po raz czwarty zimowy maraton na raty. Dzisiaj jest trzeci etap w Oławie. Dwa etapy poprzednie były w Jelczu Laskowicach. W tym roku frekwencja nas zaskoczyła. W sumie już wystartowało 170 osób. Warto też wspomnieć, że na nasze zakończenie każdy uczestnik dostaje medal, jeżeli ukończy 7 etapów obowiązkowych. Jest 7 etapów plus jeden dodatkowy. Jeżeli ktoś z przyczyn losowych nie będzie mógł ukończyć pojedynczego etapu, to zawsze na ósmym może go nadrobić. Dodatkowo dla najlepszych mamy przewidziane puchary i statuetki, a także nagrody rzeczowe. Każdy, kto ukończy chociaż jeden etap, weźmie udział w naszym losowaniu. Między innymi mamy wejściówkę na pizzę, talony na basen i wiele innych atrakcyjnych nagród. Można też wspomnieć, że z roku na rok nasza frekwencja nabiera tempa. Mamy już też termin zaplanowany na piąty bieg Koguta, który odbędzie się 3 czerwca. Serdecznie zapraszamy. Także odbędzie się po ulicach naszego miasta. Dzisiaj przypuszczamy, że kolejny raz wygra Beniamin Buszewski z Wrocławia. Jest to lider po dwóch etapach. Ma dość dużą przewagę ponad 2 minutową nad przeciwnikami. Wśród kobiet króluje Danuta Piskorowska z klubu Lux Żurawina, która już nawet o 5 minut wyprzedziła rywalki w dwóch etapach. Dzisiaj zapewne znowu wygra kolejny etap. Zapraszam Państwa na czwarty etap, który odbędzie się za tydzień w Oławie. Zawsze się można dopisać, nie ma tak, że kto nie ukończył, nie zaliczył, bo poprzednich etapów się nie może dopisać. Zawsze każdy może przyjść i wystartować i zobaczyć, jak to jest na prawdziwym biegu. Zapraszamy.
I uczestniczy.
Nie trzeba być zawodowym biegaczem, bo startują u nas nie tylko biegacze, ale także chodziarze. Że nawet osoby, które kawałek idą, kawałek biegną, to mają szansę, bo ważne jest to, żeby każdy ukończył ten dystans, żeby zobaczył, że to nie jest aż tak dużo, że 6 km można ukończyć bez problemu, tylko że trzeba chcieć.
Jakie warunki są dzisiaj?
Dzisiaj są akurat ciężkie warunki, bo wiadomo, jaka jest nasza oławska zima. Jest dość mokro i błotniście, a szczególnie trasa oławska jest pokryta błotem i kałużami, jak widać za moimi plecami. Ale myślę, że to biegaczy i tak nie odstraszyło, bo to już jest trzeci etap i jest coraz więcej osób. Przypuszczamy, że dzisiaj wystartowało 150 osób.
Chyba lepiej niż ostatnio.
Nie, w barwach Śląska występuje. A już drudzy gonią. Niebieska koszulka, mi zielona wydawała się dobra. Brawo! Brawo, brawo!
142. Do końca!
Brawo! Tak!
Już koniec! Jest! Leci. 20. Nie wiem, czy to jest ten. Do końca, Łukasz, gonią cię! Jest! Jest!
Jest? Gdzie jest Kasia?
Do końca, już koniec! Już koniec, do końca, do końca, do końca! Kasia, Kasia, dawaj! Do końca!
Dawaj Kasia, bo ci wyprzedzają!
Do końca!
Dawaj dwóch! Dawaj, dawaj!
Raz.
A ty skubańce!
Ej, Arek!
Albo tak daleko, że nie
Ale patrz na łyczki.